Cześć! W dzisiejszym filmie powiem o prawie Hessa, które związane jest z określaniem ciepła reakcji, a także ze standardowym ciepłem tworzenia związku i standardowym ciepłem spalania. Powiem też o zależności entalpii od temperatury. Ciepło reakcji możemy określić jako delta U, gdy przebiega w stałej objętości, np. w kalorymetrze w zamkniętym naczyniu, które nie zmieni swojej objętości, albo jako delta H, gdy przebiega pod stałym ciśnieniem. Zmiany energii wewnętrznej czy zmiany entalpii są określane przez zmienne stanu układu przed i po procesie, bo zarówno energia wewnętrzna, jak i entalpia są funkcjami stanu. Zależą więc od składu, temperatury, ciśnienia, objętości przed i po procesie, a nie od przebiegu samego procesu, także nie od przebiegu reakcji. Więc może być to szereg reakcji z różnymi stadiami pośrednimi albo bezpośrednia jedna reakcja. Ciepło, określone tutaj przecież przez różnicę końcowych i początkowych zmiennych funkcji stanu, delta U albo delta H, będzie w obu przypadkach takie samo. I to jest właśnie prawo Hessa. Jest ono podstawą do obliczania ciepła reakcji ze standardowych ciepeł molowych tworzenia albo spalania poszczególnych składników. Bardziej obrazowo. Gdy zadbamy o to, aby warunki przed procesem i po procesie były takie same, to stopienie lodu do ciekłej wody, a następnie odparowanie wody do pary wodnej ma sumarycznie taką samą entalpię jak sublimacja, czyli przemiana lodu bezpośrednio do pary wodnej. Można z tego także wywnioskować, że ciepło sublimacji jest większe niż ciepło topnienia i większe niż ciepło parowania. Wszystkie te ciepła są dodatnie. Układ musi przyjąć energię, aby zaszło zarówno stopienie lodu do ciekłej wody, jak i odparowanie ciekłej wody do pary wodnej oraz aby zachodziła sublimacja. Możemy wysnuć także kolejny wniosek. Ciepło reakcji biegnącej w przeciwnym kierunku niż reakcja, której entalpię znamy, będzie liczbowo równe z ciepłem, które znamy, ale będzie miało przeciwny znak. Na przykład ciepło topnienia jest liczbowo równe ciepłu krzepnięcia, ale ma przeciwny znak, bo krzepnięcie to proces odwrotny do procesu topnienia. Jeśli układ potrzebuje przyjąć jakąś ilość energii, by przejść ze stanu stałego w ciekły, to dokładnie tyle samo energii odda, gdy przechodzi ze stanu ciekłego w stały. Jeśli entalpia uwodornienia propenu wynosi minus 124 kJ, to entalpia reakcji odwrotnej, czyli odwodornienia propanu, wynosiłaby plus 124 kJ.
Istnieje pojęcie standardowej entalpii reakcji. Standardowa entalpia reakcji jest wtedy, gdy substraty znajdują się w standardowych stanach i ulegają reakcji, dając produkty również w stanie standardowym. Oznacza się ją takim symbolem. W tekstach naukowych jako ciśnienie standardowe można znaleźć ciśnienie jednej atmosfery standardowej, czyli 760 mm słupa rtęci, 101 325 paskali, albo jednego bara, czyli 100 tysięcy paskali, a temperaturę 25 stopni Celsjusza, czyli 298 kelwinów. Istotny poza ciśnieniem i temperaturą jest stan skupienia związków. Standardowe stany oznaczają, że substancje, czy substraty, czy produkty, to czyste, rozdzielone związki w fazach, które są najtrwalsze w danych warunkach. Czyli w warunkach standardowych woda będzie ciekła, a tlen gazowy. Na przykład standardowa entalpia reakcji rozkładu węglanu wapnia do tlenku wapnia i dwutlenku węgla to entalpia reakcji, w której węglan wapnia jest ciałem stałym i znajduje się w temperaturze 25 stopni Celsjusza pod ciśnieniem jednej atmosfery. Tlenek wapnia jest ciałem stałym i znajduje się w temperaturze 25 stopni Celsjusza pod ciśnieniem jednej atmosfery, a dwutlenek węgla jest gazem i znajduje się w temperaturze 25 stopni Celsjusza pod ciśnieniem jednej atmosfery. Istotne są dwa szczególne rodzaje reakcji, dla których ważne są ich standardowe entalpie. Standardowe ciepło tworzenia związku i standardowe ciepło spalania związku. Standardowe ciepło tworzenia związku to ciepło reakcji syntezy tego związku z pierwiastków, które są w swoich najtrwalszych postaciach fazowych w standardowych warunkach. Taka reakcja nie musi faktycznie zachodzić. Liczy się to, aby zapisać hipotetyczną reakcję syntezy bezpośrednio z pierwiastków. Na przykład standardowe ciepło tworzenia butanu to ciepło hipotetycznej reakcji 4C plus 5H2 daje C4H10. Standardowe ciepło tworzenia amoniaku to ciepło hipotetycznej reakcji 1 druga N2 plus 3 drugie H2 daje NH3, która akurat hipotetyczna nie jest. Tak wygląda reakcja syntezy amoniaku. Istnieje jeszcze coś takiego jak standardowe ciepło spalania związku. Jest to ciepło reakcji spalania jednego mola związku w tlenie do dwutlenku węgla, wody ciekłej, dwutlenku siarki i azotu. Czyli w przypadku spalania butanu. Butan ma w składzie pierwiastkowym węgiel i wodór, więc z węgla w produktach mielibyśmy CO2, a z wodoru wodę.
Standardowa entalpia spalania butanu to byłaby entalpia dla reakcji butan plus tlen daje dwutlenek węgla i wodę, czyli C4H10 plus 13 drugich O2 daje 4CO2 plus 5H2O. A w przypadku amoniaku mamy azot i wodór, więc spalą się do pierwiastkowego azotu i do wody, czyli standardowe ciepło spalania amoniaku byłoby dla reakcji amoniak plus tlen daje azot i wodę, czyli NH3 plus 3 czwarte O2 daje 1 druga N2 plus 3 drugie H2O. Dzięki temu, że wartości standardowych ciepeł tworzenia i spalania można znaleźć w tablicach, możliwe jest określenie standardowego ciepła interesującej nas reakcji, dowolnej. Na przykład weźmy reakcję acetylenu z wodą do aldehydu octowego. C2H2 plus H2O daje CH3CHO. Możemy w ramach eksperymentu myślowego reakcję traktować jako rozpad substratów na pierwiastki, a następnie łączenie się ich w nowy związek. Czyli mamy taki szereg reakcji. Najpierw rozkładamy eten na pierwiastki, czyli do węgla i wodoru, C2H2 daje 2C i H2, oraz wodę do wodoru i tlenu, czyli H2O daje H2 i 1 druga O2. A następnie łączymy te pierwiastki w aldehyd, czyli 2C plus 2H2 plus 1 druga O2 daje CH3CHO. Już ustaliliśmy, że ciepło reakcji będzie liczbowo równe ciepłu reakcji przebiegającej w przeciwnym kierunku, ale będzie miało przeciwny znak. Dwie pierwsze reakcje to reakcje odwrotne do reakcji tworzenia etenu i wody, a kolejna reakcja to reakcja tworzenia aldehydu. Więc ciepło reakcji acetylenu z wodą do aldehydu octowego będzie wynosiło minus entalpia tworzenia etenu, minus entalpia tworzenia wody, plus entalpia tworzenia aldehydu octowego. Dużo bardziej skomplikowane przykłady są w rozwiązaniach zadań. Jeśli w reakcji pojawiają się substancje w formie pierwiastkowej, czyli na przykład tlen czy wodór w postaci gazowej albo węgiel w postaci stałej, to nie da się go rozłożyć na pierwiastki i wtedy entalpia jego tworzenia wynosi 0. Jeśli jednak pojawi się taka substancja, ale w postaci, w jakiej nie występuje naturalnie w danych warunkach, na przykład tlen w postaci cieczy, to entalpia tworzenia nie będzie równa 0, bo gazowy tlen musi przejść w ciekły i ta przemiana również ma jakąś entalpię. Wniosek z tego jest taki, że entalpia każdej reakcji to entalpia tworzenia produktów minus entalpię tworzenia substratów. Podobnie ma się rzecz z entalpiami spalania, tylko że są to entalpie spalania substratów minus entalpie spalania produktów, co można sobie w dokładnie taki sam sposób wywnioskować i jest to również pokazane w rozwiązaniach zadań. Tak jak i określanie ciepła reakcji na podstawie innych reakcji, nie tylko tworzenia i spalania.
Co zrobić, gdy potrzebujemy ciepła reakcji w innej temperaturze? Ciepła ważnych reakcji w innych temperaturach zostały zbadane i można je sprawdzić w literaturze. Gdy potrzebujemy takich danych, to warto z nich skorzystać, bo są one dokładniejsze. Jednak gdy nie mamy dostępu do takich tablic, a tak zazwyczaj jest na kolokwiach, możemy to policzyć. Skoro entalpia procesu pod stałym ciśnieniem to pochodna cząstkowa po temperaturze, to gdy mamy już podaną jakąś wartość w jednej temperaturze, to dalej wystarczy pociągnąć to dalej, czyli wyliczyć całkę z Cp, czyli pojemności cieplnej, w granicach od temperatury, w której znamy entalpię, i zazwyczaj jest to 298 kelwinów, czyli 25 stopni Celsjusza, do temperatury, która nas interesuje, jeśli nie zachodzą żadne przemiany fazowe. Pojemność cieplna w tej całce to suma pojemności cieplnych poszczególnych związków biorących udział w reakcji. Ale substraty są na minus, tracimy je, tak samo jak entalpie tworzenia substratów są na minus. Czyli pojemność cieplna pod całką to pojemności cieplne produktów minus pojemności cieplne substratów. Na przykład dla reakcji tworzenia 1 mola amoniaku w 400 kelwinach mamy entalpię dla 298 kelwinów plus całka w granicach od 298 do 400, a pojemność cieplna będzie wynosiła pojemność cieplna amoniaku minus 3 drugie pojemności cieplnej wodoru, bo w reakcji dla 1 mola amoniaku mamy 3 drugie mola wodoru, minus 1 druga pojemności cieplnej azotu, bo w reakcji dla 1 mola amoniaku mamy pół mola azotu. I takie zadania również znajdują się w rozwiązaniach zadań. Na dzisiaj to tyle. W kolejnym filmie powiem o wszystkich ważnych rzeczach związanych z omawianymi tematami, których nie poruszyłam w poprzednich, bo są nieco bardziej skomplikowane bądź nie były potrzebne do rozumienia poruszanych tematów w tych i przyszłych filmach, ale mogą być wymagane przez prowadzących lub są po prostu ciekawe. Między innymi są to zmienne stanu układu, czym są wartości intensywne i ekstensywne, czym jest izobara, izoterma, izochora, zasada ekwipartycji energii i adiabata Poisson.